Hala Energia była w miniony weekend areną drugiego turnieju siatkarskiego, w którym udział wzięło kilkuset uczniów bełchatowskich szkół podstawowych. Zawody to efekt porozumienia pomiędzy miastem a energetycznym klubem sportowym Skra Bełchatów, na mocy którego w każdej miejskiej szkole podstawowej odbywają się 4 dodatkowe godziny zajęć siatkarskich. Na dodatkowych zajęciach swoje umiejętności szlifują zarówno chłopcy, jak i dziewczęta.
Ćwiczymy przyjmowanie, odbijanie, żeby nie przytrzymywać piłki, atakować. Rozgrzewki ogólne. Fajne zajęcia.
Na zajęcia przychodzi bardzo dużo uczniów. Z tych uczniów tworzymy reprezentację szkoły na dany turniej. Myślę, że takie turnieje mają wielki sens, ponieważ możemy się sprawdzić nie tylko u siebie, w gronie swoich uczniów, tylko na arenie międzyszkolnej.
W sobotę swoje mecze rozgrywały dziewczęta. O miano najlepszej walczyło 30 drużyn. Wśród klas czwartych bezkonkurencyjne okazały się uczennice zespołu szkolno-przedszkolnego nr 9. Rywalizację klas piątych wygrały dziewczynki ze szkoły podstawowej nr 8. W najstarszej grupie zwyciężyły szóstoklasistki ze szkoły podstawowej nr 4.
Turniej był podzielony na trzy kategorie: czwartych klas, piątych i szóstych klas. W czwartych klasach zespoły grały w dwójkach, jedna osoba rezerwowa, w piątych klasach trójka, jedna osoba na rezerwie, w szóstych klasach czterozespołowe już były drużyny i tam dwie osoby na rezerwie. Czyli w sumie gdybyśmy policzyli taki ogół wszystkich zespołów, gdyby miały komplet zawodników, no, liczba sięgnęłaby prawie 300 zawodników przez te 2 dni.
W niedzielę parkiet w Energii opanowali chłopcy, którzy łącznie tworzyli 45 drużyn. We wszystkich kategoriach wiekowych pierwsze miejsce zajęli uczniowie szkoły podstawowej nr 8.
No impreza fajna, dużo gry, ciekawa.
A poziom turnieju?
No, trudny. Każdy chce wygrać i mieć pierwsze miejsce.
Turniej kontrolny to idealna okazja do wyszukiwania utalentowanych graczy, którzy w przyszłości mogliby zawodowo grać w siatkówkę.
Taki jest cel projektu, który założyliśmy do realizacji wspólnie z EKS-em Skra, żeby dać młodzieży, dzieciom możliwość rozwijania swoich talentów właśnie na miarę chociażby Mariusza Wlazłego.
Zdarzają się pojedyncze osoby, w które naprawdę trzeba zainwestować w przyszłości, bo widać już na takim turnieju, że wyróżniają się spośród rówieśników na pewno przede wszystkim wzrostem, z umiejętnościami jest różnie, bo te osoby zaczęły we wrześniu, w październiku, niektóre dopiero pracę i naprawdę te umiejętności z turnieju na turniej są dużo większe, a myślę, że każdy następny taki turniej tylko będzie działał na plus i ta rywalizacja będzie takim bodźcem do pracy na treningach, na tych zajęciach, które prowadzą nauczyciele w szkołach.
Weekendowe zawody były już drugim tego typu przedsięwzięciem. Pierwszy turniej odbył się w grudniu, natomiast trzeci, podsumowujący projekt, odbędzie się tuż przed zakończeniem roku szkolnego.